Christus labor meus, crucifixus est, crucifixus est.
Nie tak dawno zaczynaliśmy Wielki Post. Wchodziliśmy razem z Jezusem na pustynię. A dzisiaj przeżywamy już Niedzielę Palmową. To pierwszy dzień Wielkiego Tygodnia. To wspaniała brama, ukwiecona palmami, zielonymi gałązkami i przez tą bramę razem z Jezusem wchodzimy w misterium śmierci i zmartwychwstania. W Niedzielę Palmową czytamy dwa fragmenty Ewangelii. Jeden mówiący o wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy, a drugi to jest opis Jego męki. Ten pierwszy opis o wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy jest bardzo charakterystyczny. Pan Jezus wjeżdża na pożyczonym ośle. Apostołowie kładą swoje płaszcze. Lud, który zgromadzony jest wokół Pana Jezusa, zaczyna się radować i witać Go jak Mesjasza. Warto zwrócić uwagę, Pan Jezus do Jerozolimy nie wjeżdża na koniu jak władca. Jego mesjaństwo, Jego posłannictwo jest zupełnie inne. To jest Mesjasz, który chce zdobyć serce człowieka, a więc twoje i moje serce. To jest Mesjasz, który wjeżdża na pożyczonym ośle, aby pokazać, że nie siłą i nie władzą, ale przede wszystkim pokorą i miłością. Kiedy Pan Jezus wjedzie do Jerozolimy, to nie kto inny, ale to dzieci będą krzyczeć i biegać z zielonymi gałązkami, wołać Hosanna synowi Dawidowemu. To słowo Hosanna ma bardzo ciekawą historię. W czasach Starego Testamentu, w czasie świąt kuczek, pierwotnie tym słowem modlono się i wzywano deszczu. Potem to zawołanie Hosanna nabrało bardziej charakteru mesjańskiego. I można go tłumaczyć dosłownie: zbaw nas. To jest wołanie tego ludu, który jest spragniony, aby Chrystus dopełnił swego zbawienia. Aby stało się to, co Pan Bóg od samego początku zamierzał, bo widział naszą tragedię, widział zło, widział grzech, widział, jak bardzo Adam i potomkowie Adama są pogrążeni w ciemnościach śmierci. To wołanie Hosanna jest bardzo ważne, bo to jest wołanie także i moje. Panie, zbaw mnie. Panie, obmyj mnie w swojej krwi.
Panie, niech zanurzę się w Twojej śmierci, abym razem z Tobą mógł zmartwychwstać. Stoję na krużgankach klasztornych. Za mną jest bardzo piękny fresk, bardzo wymowny fresk, który jest zatytułowany takim hasłem: Amor obtulit, dolor acceptavit, co można przetłumaczyć jako miłość ofiarowała, cierpienie przyjęte. I ten fresk przedstawia Boga Ojca, który wskazuje na Chrystusa. I są dwie postaci. Jedna postać trzyma w swojej dłoni płonące serce, a druga postać jak gdyby pociesza Jezusa Chrystusa, który siedzi umęczony, cierniem ukoronowany. Te wszystkie postaci wskazują na Jezusa. To jest ten gest, miłość ofiarowała. Bóg dał nam Jezusa, a cierpienie przyjęte to jest ta postawa Chrystusa. To jest Mesjasz, Król. Ale to jest Mesjasz i Król, który przyszedł zbawić i odpowiedzieć na miłość Pana Boga. Przyszedł także nas wszystkich porwać za sobą. Ten fresk jest bardzo wymowny, bowiem w Niedzielę Palmową będziemy szli w stronę krzyża. Tutaj przypomina mi się przepiękny stary obrzęd poświęcenia palm, który był dawniej wykonywany, że kościół zamykano, a przed kościołem gromadzili się ludzie, czy też w innym kościele, i tam święcono palmy. I po przyjściu do świątyni to kapłan uderzał krzyżem w drzwi świątyni i dopiero wtedy te drzwi się otwierały. To był symbol, że wchodzimy razem z Chrystusem ukrzyżowanym, wchodzimy w tajemnicę zmartwychwstania. To jest ta pielgrzymka ludu, to jest ta pielgrzymka zbawionych, która jest prowadzona przez krzyż, bo to przecież klucz do nieba, bo to przecież drabina, po której każdy z nas będzie wędrował do domu Ojca.
Christus abor meus crucifixus est, crucifixus est.